Cześć wszystkim, tutaj Zdesperowani Gromowładni, ja jestem Kamil i nagrywam z Dawidem.
On nagrywa ze mną, tak.
Ja nagrywam z nim, tak.
W sumie może lepiej dla mojego imidżu, żebym powiedział, że ty nagrywasz ze mną.
No tak powiedziałeś. No, a nie, dobra, rozumiem już.
Sorry, bo chciałem powiedzieć, że ja nagrywam z tobą. O, w ten sposób.
To ładnie. No i gramy sobie w grę League of Legends, jak zapewne już widzicie.
I to jest kolejna rozgrywka typu 3 na 3.
Tak. Ja gram Lissandrą, Dawid gra Wukongiem, a taki ziomek,
A użytkownik Turew 40 gra Mordekaiserem i nie znamy go.
który w 40 gra Mordekaiserem.
Może powinniśmy mu wysłać link do naszego kanału, żeby zobaczył, że...
Albo pytania o autoryzację, czy zgadza się, że pokazujemy jego grę.
Ale w takim razie to byśmy musieli wysyłać też pytanie o autoryzację do Yoricka, Ashe i Garena.
A może do Krzycha 95, Dirty Mickey and Mata BPL.
I tylko
Boże, to są Polacy.
prawdopodobnie Garen i Yorick, tak.
Tak.
Co do Ashe nie jestem w 100% pewny. Ona poszła bariera ten Ignite.
Ignite. No spoko, jak chcę.
Ciekawe. W sumie wiesz, jeżeli oni będą chcieli zrobić First Blooda, to dla nich to może być lepiej.
Aha.
Bo Garen stankuje, ona może się ewentualnie wpieprzyć i też przyjąć na siebie jakieś obrażenia, a Yorick może ewentualnie zeslowować, jeżeli weźmie W? Chyba tak.
No nie wiem, Yorickiem nigdy nie grałem. Znaczy grałem nim raz, ale już nie pamiętam.
Q to jest chyba uderzenie z łopaty, które wywołuje duszka.
Znaczy każdy spell wywołuje duszka, nie?
E to jest ten... No tak, tak. Tylko że Q musisz walnąć tą łopatką, musisz zadać autoatak.
Aha, rozumiem.
E to normalnie przywołuje tego ducha, co cię leczy, a W chyba przywołuje tego ducha, co slowuje.
Slowuje, tak.
No.
A R, no to każdy już wie.
A gdyby ktoś nie wiedział, to R właśnie wskrzesza daną osobę, jeżeli ona umrze.
Znaczy no wskrzesza na jakiś czas. To nie znaczy, że nie zostaje zabita. To nie jest jak ult Zileana.
No właśnie. Dokładnie. I
No, ale każdy wie. No i...
czekamy chyba tylko na Ashe.
Tak. Cu Ashe. Ashe, cu Ashe. Tak.
Nie wiem, czy jest takie słowo w niemieckim, zu Asche.
To jest nie... piosenka Rammsteina. Asche. I śpiewają Asche cu Asche.
Rammsteina czy Rammsteinu?
Rammstein. Nie odmieniamy w ogóle. Piosenka Rammstein. Tak powinno być poprawnie.
Może piosenka z zespołu o nazwie Rammstein.
Tak, dużo lepiej.
Trochę dłuższe, ale bardziej poprawne.
Ale lepiej pasuje w języku polskim.
No.
Kupię sobie to, to i to i jeszcze to i to. Jak zawsze.
Ja jak zawsze zacznę z butami i Doranem.
Postanowiłem, że nie będę brał W, czyli tego Snera, bo i tak nie idziemy na First Blooda, bo nam się nie opłaca. A Q zawsze slowuje, ma większy zasięg i tak.
No nie, oni mają lepsze AOE od nas, tak myślę. Zresztą Mordekaiser wziął Dorana, Doran z Shielda.
Aha.
Mordekaiser, Mordekaiser.
Zygmunt Heiser. Mordekaiser.
Sennheiser, Zygmunt Heiser.
O kurde, oni tu wszyscy są!
Dawid, run!
Run, fools! Dobra, wziąłem klona, nie. Cofamy.
Ja cofam. Ja cofam.
Ja myślę, że Ashe gdzieś tutaj nas zajdzie od tyłu.
Ale Mordekaiser, Mordekaiser już idzie.
Ej, w sumie ja bym mógł tutaj klona zostawić, nie?
Tak, i zobaczyć, czy tam są.
I się przejść tam.
You need click only once, fool. Patrz, Mordekaiser już tam ciśnie.
Mogę zrobić tak?
Zygmunt Heiser, Mordekaiser. Asie. Kurde.
Ja ją slowuję. Dawaj. Chyba to nam nie wyjdzie, wiesz?
Nie, nie zdążyłem się sflashować.
Zabiliśmy.
To było cienkie. Uciekniesz?
Tak.
To dobrze. Po co tutaj? Dawid!
Spokojnie. Don't worry, I got this.
No chyba nie. No chyba nie.
Nie, przeżyłem.
No domyślam się, aż tak głupio byś nie umarł.
Przeżyłem. Nie jest aż tak źle.
<gasps> Pink mam. Dobra, spadam na szczęście.
Ale boję się Krzycha. 95.
Cofaj. Mistrzu, cofaj.
Boję się Krzycha. Pomocy, Krzychu. A nie, sorry.
Morda, morda idzie. Patrz.
Krzychu jest w przeciwnym teamie.
Co ten Mordekaiser? Zygmunt Heiser.
Dobra, ja się cofam. On go raczej nie zabije.
Cofaj, ziom. Asze Ashe.
Ale biegnę.
Dzień dobry.
No dobra, jeszcze nie biegnę.
No to tak. O, fajnie ping mam.
Jak to w ogóle wyszło? Jeden, umierasz?
Nie, nie, nie. Tylko tak laguje mnie. I to bardzo nieładnie będzie wyglądać na nagraniu.
W ogóle nie ma tego.
Dobra, spadłem.
Garena.
A u mnie jest Asha cu Asha.
Biegnę. Dobra. Jestem już.
No nie. Mam nadzieję, że to minie. Znaczy, no tak mi skacze ten ping trochę.
Muszę dobić przynajmniej do trzeciego, żebym mógł ją jakoś sensownie harasować.
To wiem. Nie czuję tej gry. Nie czuję w ogóle last hitu.
Ja nigdy ich nie czułem.
Znaczy, no czuję jeszcze gorzej niż zazwyczaj.
Aha. Dobra, wrócił Garen. Z czym? Więcej życia ma.
Z dżemem.
Z jamem. Aha!
Aha! Ładny damage?
Ale my mu damage'a wbiliśmy.
A tylko wolna jest Q, nie?
Tak, z Q. Jeszcze z klona.
To ładnie. To moje ataki go tak robią, zobacz.
Na pewno. Patrz, teraz się boi podejść. No to było niezłe, wiesz.
Ja też powinienem. Mordekaiser, Mordekaiser.
On chyba altarę, no swoją altarę przejmuje.
Ciśniemy tam.
Nie, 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 nie wiem.
Too late.
Wracaj na ten, ja chyba, że
Patrz, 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 kto tu jest.
Battle. I've already won the war.
Kto? A, Garen. Dobra, w sumie.
W sumie on tu jest i tańczy dla mnie.
On tu jest i tańczy dla mnie.
I never
Nie, nie ma co.
Nie! Jakie to było słabe. Idę altarę przejąć.
Okej.
Tylko nie umrzyj tutaj, błagam.
Idę umrzeć.
Jak ten Yorick?
Idę umrzeć.
Błagam, nie żartuj.
No nie no, kurde. Ja lepiej cofnę. Patrz, jak mi goni, jak mi goni.
So many secrets buried in
Nie powinieneś raczej umrzeć.
Jasne, że nie.
Dobra, ja podtrzymam tę linię, bo ja mam więcej zdrowia.
No ja cofam, nie ma co. Kupię sobie jakiś fajny item. No dobra, no Garen, fajnie, super. Się fiduje.
W sumie lepiej by było, gdyby Ashe się fidowała.
All in time.
Ewentualnie ten Yorick. Ten Yorick ma już łezkę.
Aż? Czy ja wiem?
Chociaż... O, tu jest Garen.
O, Galen.
Wow.
Plans
Wow, tu jest Yorick!
O, Yorick. On my way, on my way. I'm coming home.
Nie, nie, oni się już wycofali, wiesz.
Dupa nie wycofali.
Garen tutaj na mnie idzie.
There will be no.
O, tu jest Ashe, nie? Cofamy, cofamy. Nie mamy szans.
Zginiesz.
Pomocy! Nie. Nie ma mowy.
I will restore the Lord's grace.
Nie! Boże! Ale beznadziejnie. Jaki grid? Jaki grid? Nie wierzę. Ale ten Garen. On mnie silensował i nie mogłem użyć mojego W i flasha. Tak ładnie chciałem to zrobić. Jak zwykle mi nie wyszło. No dupa.
Znowu w życiu mi nie wyszło.
Battles come and go.
Znowu w życiu mi nie wyszło.
Może lepiej nie będziemy śpiewali na materiale.
Dawid, ale to zwiększa wartość materiału. Później będzie: ej, chcecie zobaczyć, jak Kamil tam śpiewał? O, daj linka.
I see things clearly.
I damy tutaj dużo reklam.
Kurde, no.
Taki ekskluzywny odcinek.
Musimy uważać, bo jest SS, nie?
A nawet SS. Jolik i Galen są tu.
Jest.
The Watchers will return.
A tu jest Garen, który ten przejmuje nam...
Jestem, tam pewnie jest Jolik.
Wiem, widzę właśnie. Co za gość z tego
No, taki Jolik sobie jest.
Garena?
This is but a battle. I've already won this.
Tu są wszyscy!
No.
Gdybym miał ulti, nie? Ale nie mam niestety.
Gdybyś miał, ale nie masz. Run, bitch.
I never.
Nie, nie!
Co ten ziom?
Man!
Uwaga na Yoricka, nie? Dobra. Cofamy. Ja się flashuję.
Idź sobie, idź sobie.
This world has forgotten true power.
Ten Yorick próbuje przejąć naszą altarę, nie? Ale nie wiem, czy coś mu z tego wyjdzie.
No nie wiem. Raczej nie. Kurczę, no.
W sumie jak będę składał Tiamata, to będzie dobrze, bo...
Co?
W sumie jak będę składał Tiamata, a później Hydrę, to będzie dobrze chyba.
Nie wiem, czy czekać.
Dobra, Garen ma Swiftnessy.
Poczekam 30 sekund.
To dobry z ciebie gracz.
No, the best. Tutaj widzimy Wukonga, czyli Dawida, który biegnie. Masę Epitaxa, Doran's Blade'a i Ninja Tabi. Tu mamy Mordekaiser, który walczy z Mordekaiserem.
To w sub...
Aśka go gankuje. Alarm. A ja mam maskę. Idę do niego.
No one will remember them.
Alarm.
Run, pet!
Czy ten człowiek sam się tam bije z dwoma? Tak.
Może przewidział to, że nie uciekł.
Aha, no dobra.
No problem, bro. A będę miły.
I never.
Zwiększam morale w drużynie.
Tak naprawdę to ty tylko udajesz, że jesteś miły dla...
A tak naprawdę myślę sobie, a niech ginie w tam cierpieniach. Umrzyj na raka, coś tam.
Czy ten...
This world has forgotten.
Dawid, za co mi robi? Patrz, co on mi tu robi. Co ziom? Ale w sumie ładnie mnie pobił.
Jak będę miał szósty, to tam wbiję do ciebie, nie?
On się zaraz wyleczy.
Już mam szósty, ale nie chce mi się schodzić z linii.
I is fear.
No, to... Nie wiem, czy to fajnie bardzo.
Poczekaj, wylasthituję tutaj te miniony i będzie dobrze.
Ale Dawid, za co to się ze mną dzieje? Co on chce ze mną tu zrobić?
Nie widzę. Poczekaj, jeszcze jeden minion.
There will be no
Jeszcze dwa duszki gin.
Dobra, idę do ciebie.
Dawaj, mistrzu. No Mordekaiser, bez jaj. Hulk.
Dobra, idę do ciebie, nie?
Hulk.
battles come and go. I
No to możemy easy ściągnąć.
Jeżeli tam on będzie, to my go zabijemy. Nie! Nie widzę nic! No szlak.
Dlaczego nie widzisz nic?
for Freljord's greatness.
Bo mi chyba FPS-y spadły, wiesz?
No kurde.
Jest, zabiłem go.
Fajnie. Nie chciałem podchodzić, żeby mnie nie zabił.
W ogóle nie wiem, gdzie jest Garen.
Garena też nie widzę. Aśko ucieka.
Czyżby tego gościa zdiskonektowało?
Albo ma big lagi.
No one will remember them.
Big nugget.
Być może.
Big nugget. Łyk wody życia. A, mineralną.
Nie będzie fajnie, jeżeli wygramy to w ten sposób.
No, nie będzie fajnie.
The Watchers will return.
Ale i tak to wstawimy, bo wygrana to wygrana.
I tak to wstawimy, bo nie będzie nam się chciało grać kolejnej rozgrywki.
Jak to? Ja to robię z pasji i mi się chce nagrywać.
W sumie to może będzie się nam chciało, ale...
Frozen corpse.
Patrz, co tu się dzieje, Jezie. Patrz, kogo ja tu mam.
Ja przejmuję altary, ale...
Co ten Galen?
Ej, tutaj jest Yorick.
This is but a fraction of one.
Co ten ja?
Cofaj, cofaj, ej.
Ja ginę.
Super.
Zobaczyłem tylko Garena i się podnieciłem.
No w sumie to nie takie super, nie? Ale...
A mnie wzięła z ulta, no. To było takie nie do przewidzenia. Co on ma? On ma Giant's Belta. Jaki to jest grid?
I never rest.
A i tak nie zginie.
Biegnę zabić Yoricka.
Lol.
Zabiłem.
No nie. Ja jestem tak daleko. So far.
Zabiłem.
They cannot fight the cold.
Forever, forever, forever young.
Ale uciekł mi Garen ghostem.
So many secrets buried.
No bo ja.
Iron Maiden, I'm gonna get you. I'm gonna get ya. No matter how far.
Mordekaiser nie ma nic praktycznie.
Oni nie mają telepu.
Your death serves a greater purpose.
A Mordekaiser nie ma nic. Nie wiem, czy... W sumie powinniśmy się chyba wycofać.
Tak, no spokojnie.
Ja mam ulti, więc jeżeli chcesz, to
All will heal
A ja nie mam.
możemy wbijać w niego.
in time.
Dobra, mam ulti. W końcu mam ulti.
O kurde, nie, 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 cofamy. Bo ich tutaj może być...
Run full.
Bo ich tutaj może być zbyt dużo.
Ty, mordę, mordę, mordę.
I never
Chcesz mordę?
Ej, <laughs> to super żart.
Jest śmieszny.
Dobra, wbijamy tutaj, nie?
Poczekaj.
Poczekaj, w sumie poczekaj.
No czekam właśnie tak.
plan.
Aha, nie spodziewał się tego.
Mogliśmy się lepiej dogadać.
Patrz tylko, jak ja go zrobiłem.
Nie spodziewał się hiszpańskiej inkwizycji.
Widzisz? Nie spodziewał się. Ja odpalam ulti, nie?
Mordekaisera tu nie ma.
O kurde!
Dobra, to ja też uciekam.
Zmarnowałem flesza w dodatku. O, ładnie, Kamil.
Shutdown.
Ładnie.
O, fajnie, fajnie.
I teraz Yorick umrze, super.
Tak, i ja zginę. Myślałem, że ten jego klon będzie dłużej.
On jest tylko do momentu, w którym Mordekaiser żyje, a Mordekaiser umarł akurat.
Aha! Rozumiem. No dobra. Kurczę. Bo chciałem rzucić E, W i Q, nie?
W sumie to trochę głupie, żeby... W sumie to trochę głupie, żeby ultować akurat Yoricka. Gdyby zultował Ashe, byłoby dużo lepiej.
I never rest.
No, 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 no.
Ale w sumie mam już Tiamata, więc to...
Znaczy ja mam... No, nieważne już.
W sumie ja mam już Tiamata i Vampiric Sceptera, to powinno dać nam trochę przewagi.
No, powiedzmy, no masz lifesteala. Trochę <clears throat> damage'u. A moje gardło.
There will be no thaw.
Nie chcę... Dobra, ja pójdę na topa.
No dobra, ja spuszuję bota. Postaram się.
Aha, okej.
O.
So many secrets buried in ice.
Cześć, Gwalem. Co mi tu robisz? Dobra, ucieknę.
Lepiej uciekaj, no bo on cię zaraz ulta zje.
No ja rozumiem.
Ej, tu jest pan Jowick.
Joik! Joik!
Jowick, Jowick.
The Watchers will return.
One, Dawid, one.
W sumie powinniśmy stąd iść.
One tons.
Gdyby przyszedł tutaj Mordekaiser. Dawaj, człowieczku, dawaj.
Zygmunt Kaiser?
O kurde. Oni tutaj są wszyscy, nie.
Uważaj na Aszę czy Aszę.
All will kneel in time.
Dobrze. To ty lepiej też uważaj, wiesz? No super, ja to tylko w to wlazłem.
No ja nie. No jaki? Nie bał się i chce zajumać na ten.
Czekaj, za 10 sekund mam ulti, powinniśmy ich zniszczyć, jeżeli ty będziesz miał.
Ja mam za 15.
No dobra, to poczekamy tyle.
Nie spodziewał się, że jeszcze tu będziemy siedzieć.
Aha.
Nie spodziewał się
Plans
<laughs> I tak się będziemy wychodzili i będziemy się tak bawić przez 25.
hiszpańskich. Tak, a już za 5 sekund mam ulta i ciśniemy tutaj.
Ja już mam ulti, nie?
Ja też. Napiszę. Nie napiszę! No nie! Kurde, jakbym rzucił tego ulta.
No jakby rzucił, to przynajmniej jedna osoba w tym teamfightie by umarła.
A może nawet nie, bo to... Znaczy, może nawet więcej.
Ta Asha robi nam to tons of damage.
Tons of damage.
Tak, tons of damage.
Freak.
Na nią muszę sobie coś złożyć.
I will restore Freljord's greatness.
Ash on my way! Nie dam ci tego. Dobra, dam ci, bo nie zdążę. Kurczę.
O co chodziło?
Altara.
A, o altary.
No nie, i przegraliśmy bitwę o altara.
They cannot fight the cold.
Czy ty właśnie tam zabijasz Yoricka? To dobrze. Teraz uważaj, bo... Ej, Asha jest tutaj. Asha cu Asha, jak ty to mówisz. Chodź tu! A nie, dobra, ty dalej się bijesz z Yorickiem. Spoko.
This world has forgotten true power.
Musiałem odpalić ulta.
O nie!
An enemy has been stopped.
Dawid, tak to ładnie piszesz. Aśka 935. Może daj tego nie wstawimy na YouTube'a.
Nie no, wstawiamy.
<laughs> Nic.
Dobra, ja na nią robię Randuina.
To ja zrobiłem...
This is but a battle.
No, Randuin będzie spoko.
I've already won the war.
Zrobiłem Giant's Belta. Chyba znów bez sensu. Bo chciałem zrobić rialkę, ja przecież wszystkim slowuję. Dlaczego jestem taki głupi, znów o tym nie pomyślałem?
No one will remember them.
Dobra, nieważne, Giant's Belt mi się przyda. Najwyżej go później sprzedam. Mordę.
No.
Run.
All will kneel in time.
Jeszcze trochę pinguj, Dawid.
Hmm?
Jeszcze trochę zapingujmy. Nie słyszę.
O, widzisz? Teraz już się cofam.
No i się cofnął, faktycznie. Działa.
The Watchers will return.
Ach, te nowe. W sumie, no, one nie są już takie nowe. Tu idzie Garen! A, już nie
Ahaha! <laughs> Boże, tak zabawnie.
Co ten człowiek tutaj robi?
No, myślisz, że jest tak mocny, że wejdzie w dwóch.
Ja mam ulti, nie? Więc jeżeli chcesz w nich wbijać, nie, to ja jestem gotowy.
Ja niestety na tego, na miśka zmarnowałem ulta. Znaczy nie zmarnowałem, nie przeżyłbym.
O ty...
There will be no
Dobra, run, run, run. Dawid, nie!
Mam to gdzieś. Ja tu wbijam. Ja ich kurde pozabijam.
Dawid!
Ja ich tu... Dobra, nie. Dobra, pomyliłem się. Przepraszam.
This world is
Zabity, ale ja zginąłem także.
Musimy tą Aszę wyeliminować, bo ona nas zabija.
No a nikt nie fokusuje. Niepotrzebnie, Dawid, się wbijałeś.
Tak, wiem, przepraszam.
Ale ty to wiedziałeś w momencie, kiedy będziesz się wbijać. Z góry zaplanowałeś, że przegramy tą grę.
Spokojnie, my to jeszcze odrobimy, Kamil. To jest jeszcze do wygrania.
Oczywiście. Ja idę to zaraz wygrać. Tego tureta pusznę, tego tureta pusznę, a później cisnę na Nexusa. Tak jest nasz plan.
Aha, nie,
Lissandra Speed Pusher.
plans within plans.
Bo trochę się boję tu wychodzić.
The best speed pusher ever. No nie, no nie lagi. O, fajnie.
Flesh freezes so easily.
Dobra, weźmy naszą altarę, to będzie najlepszy pomysł.
Niesamowity internet Kamila. Znaczy w sumie no... Po prostu mi ktoś pewnie ściąga pornole.
I never
To super wytłumaczenie.
No, najprawdziwsze na świecie. Dobra, ona ginie.
O nie, ja cię dobiję, człowiek. Dobra, nie chciałem używać wulgarnego wyrażenia. Czy ty się właśnie tutaj flashnąłeś?
Nie, Ktoś się flashnął za mną. Chyba Mordekaiser.
Aha.
Zygmunt Kaiser.
Ja się flashnąłem w sumie.
Your time has passed.
Zabijamy go. No nie.
Dobra, flash.
Chciałem to zrobić przed jego flashem. Znaczy wpuścić ulta. <clears throat> A jak podejdzie? Nie, nie.
Nie, Kamil, nie.
To blisko tureta. On mnie pociśnie.
Wolałbym nie. Niedługo przyjdzie pewnie Asha.
No one will remember that.
Ale mamy dwa altary. Worth it, zdecydowanie.
Weź apteczkę.
No, taki jest plan. <gasps> Ktoś się nie bał i mi zabrał moją jałpteczkę.
Ja tutaj dopuszuję tego
Battles come and go.
Okej.
tureta już.
Znaczy, no dobra.
I
Bo ja i tak się cofam za chwilę. O kurde! Chyba mój klon przyjął, wiesz?
To dobrze.
Dobrze, Jori, dobry pomysł.
Ona umiera.
For real?
A razem z nią jej team umrze. Dobrze, świetnie.
Duszki, tak dużo duszków. Mołda, uciekaj! Tak dużo klonów. Mołda nie uciekł.
Nie chciałbym się tutaj z nim bić.
No, on ma te duszki w ogóle i klona ma i śmierć.
Ej, on rzucił już na siebie ulti, nie?
O, kupię sobie czapkę czarodziejską.
Ja w sumie poczekam. Ty nie wziąłeś, prawda, tej... Dobra, on wziął.
No, nie było i tej apteczki tutaj.
Ale chyba się już zrespiła, wiesz? I on ją wziął.
No nieważne, i tak byś się nie mógł z nim bić za bardzo. Za dużo się leczy.
They cannot fight the cold.
Ale i tak jest 2-1 w tym teamfightie, więc całkiem nieźle.
Jestem 5-7-4, więc taki...
Dobrze, że Mordę to zrobił w dobry sposób, że teraz sfokusował tą Aszę.
No.
To nam dużo dało.
This is but a battle I've already won.
To jest jak ten. Jak CFD zrobił.
Hmm?
Że wygrał grę przez fidowanie. Tam właśnie był Mordekaiser i Yorick. I nafidowali tam AD carry, a później zburstowali,
I will restore Freljord's greatness.
Aha.
rzucali klona i ten klon zabijał ich, nie?
Zabijał ich przeciwników, znaczy się.
No tak, tak. No, samobójstwa w grze się nie da
To nie...
So many secrets buried in ice.
popełnić w tej grze.
Boję się, bo tutaj nie widzę, gdzie jest Asha. A ona by mogła nas w tej chwili tutaj pozabijać. Gdyby tutaj wpadł z nią Yorick i Garen.
I will restore Freljord's greatness.
Ciap, ciap. Ciap, ciap.
Myślę, że oni się gdzieś teraz kryją.
Na przykład tu. Znalazłem!
Gdzie? To świetnie, że ich znalazłeś, wiesz.
Nie wiem, co powiedzieć. Znalazłem przeciwników. Zrobili nas w bambuko i obkrążyli nas. Byli wszędzie. Nie wiedziałem, co zrobić.
W sumie byli tylko tutaj, nie? Nie wiem, gdzie ten człowiek idzie.
No biegnie, jogging. Nie goń go. O, na przykład tu.
Ej, oni tutaj to robią. No to świetnie ult.
Lol, to dobry ult.
W sumie to ja tutaj zaraz biję z ulta.
Ej, fajnie zrobili życie teraz temu pająkowi. Ma takie kreski. Nie ma takiego ten.
Chodź tu.
Jesteście tam w dwójkę, nie wiem, czy wiecie.
Battles come and go.
Świetnie, ale co z tego? Ej, robimy to, robimy to.
Róbcie, róbcie, ja już tam idę.
My to bierzemy. Worth it.
Nie, nie tylko mordę, tylko i też i ty.
I never rest.
On my way. Dobra, oni giną. Jakiś kot mi puka w szybę.
3, 2, 1. Nie mam zasięgu niestety.
The Watchers will return.
Pociśnij pod turetę.
Ale możemy tutaj to pusznąć, bo aż nie ma.
Jasne. Ja multa.
I jego zabić też. W sumie...
Dobra.
Nie, dobra, przyciśnijmy ich.
My się teraz regeneruje.
Ja się chyba... No ja już mam całego Randuina. Możemy przejąć ich altarę.
Aśka już jest, więc cofam. Znaczy idziemy na altara.
Przejmijmy altarę i się cofnijmy, bo ja mam już całego Randuina.
Okej. Zostawię im.
Głupio teraz zrobili, że wbili na tego pająka teraz.
Znaczy ten Garen myślał, że jest taki mocny i strołował to tak naprawdę. Bo przebiegł sobie pod twoim nosem, także cię nie wiem co zrobić,
No, głupio.
This is but a battle.
zaczepić, a ten, a w tym...
I've already won the war.
Ja bym w sumie nie wiedział, że oni teraz robią tego pająka.
No ja też nie spodziewałem się tego.
Tak samo jakbym nie spodziewał się hiszpańskiej inkwizycji.
Chyba wstawię teraz obrazek hiszpańską chwilę.
This world has forgotten true power.
Ale...
Jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi, to chodzi o kadr z filmu Monty Pythona.
No, tak.
Nie pamiętam dokładnie tytułu, ale chodzi o film Monty Pythona.
Nie przypadkiem Monty Python?
Wiesz, jest dużo filmów Monty Pythona ma przedtytuł Monty Python.
There will be no thaw.
No
Ej, oni tutaj są, przy naszej altarze.
i w sumie no najłatwiej zgadnąć, jaki jest tytuł. Znaczy największe prawdopodobieństwo jest zgadnąć.
O kurczę, kurczę, kurczę.
Znów się bijecie beze mnie. To ale nie jest tak źle w sumie.
I never.
Chodź tu, chodź tu.
Dobra.
Świetnie. Poczekaj, aż mu zejdzie ten. Aż mu duszek zejdzie. Ja mogę zrobić flash ten.
Okej.
See things clearly.
Flash E. Chociaż nie wiem, czy mi starczy zasięgu.
Nie starczy ci już.
Czy ja wiem? No nie starczy.
No ja wiedziałem.
No one will remember.
<laughs> Jak to goni?
<laughs> Jestem taki słaby. W sumie nawet nie użyłem Randuina.
Co tam pisze? I don't have a brain, but Yorick don't ult me. Well. No tak, racja w sumie.
Feel the power of true ice.
To było głupie z tej strony, ale...
Dawaj, do... Nie, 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 Kamil, nie.
Oczywiście, że nie. Dopiero teraz się bije.
Proszę, nie żartuj tak.
Ale ja lubię żartować, Dawid. Przestań. Dzięki.
To dzięki. Ja wcale nie potrzebowałem tego.
I never rest.
A ja potrzebowałem, to wziąłem. To się wziąłem.
A, tego już nie wziąłeś.
A chciałem mieć dużego.
W sumie wolałbym tutaj nie chodzić, wiesz.
This world has forgotten true.
Dlaczego nie?
Chociaż ja mam 10 sekund do ulti.
A ja już mam.
W sumie gdyby tu był W sumie gdyby...
The best face check ever.
O kurczę, tutaj, tu, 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 chodź.
I see.
Mogłem Maćkę zlikować. Kurde.
Na kogo on rzucił ulta? Na Krzycha 95. Zabić Krzycha 95.
The watch.
Gdzieś tu jest Krzychu 95. I tutaj. Wow, ace.
Flash kill.
I wszyscy żyjemy.
Lol, żyjemy. Oni tak to bardzo strollowali. Nie no, w sumie...
No fokusowanie Mordekaisera w tym etapie gry to jest dosyć słabe.
No. I tak beznadziejnie rzuciłem ulta, bo nie ma Aśka.
Mogliby sfokusować ciebie.
Rzuciłem chyba na Garena, ale nie widziałem dokładnie, gdzie kto stoi. I rzuciłem na pierwszego targeta, byle nie klon. GG.
Nie wiem, czy to... No w sumie to już jest GG, prawda.
Ja to mogę zrobić jak XPK nawet.
Chociaż nie wiem, czy oni... Dobra, to już jest skończone, okej.
Już mnie nie zatrzyma.
Aha, w ten sposób. Ej, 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 ej!
I zatańcz na koniec.
Ja też zatańczę.
No to dziękuję, no to był League of Legends, wygrana gra, ze mną był Dawid,
Byłem ja.
był Kamil, byłem ja. Dziękuję, do widzenia, pozdrawiam rodzinę. Daj, pozdrów kogoś.
Chcę pozdrowić bardzo serdecznie wszystkich moich przyjaciół i także moją klasę, do której jutro się wybieram.
Nie ma przyjaciół.
Cześć, bo jutro jest poniedziałek.
Cześć wszystkim.